Ostatni spacerek przed powrotem do Warszawy. Czekam na męża i trochę mnie już przymarziło. 15 minut czekania się Kuba zbierze, to jest masakra. Masakra, jest mi tak zimno, niefajnie, ale widzę, dobrze widzę? Idzie, tupie. Bardziej Kubę słyszę niż widzę. Idzie mąż? Zimno.
Ktoś tu sankami jechał.
No.
Pewnie kulig.
Pewnie kulig.
Kuliganie.
Chodź. Kuliganie. A, ostatni spacer, tak jak mówiłam. Trochę stawy rozruszać i wracamy na Warszawę. Mamy nadzieję, że drogi będą przejezdne. Te już główniejsze na pewno. Kwestia tego, jak sobie tutaj na wsi poradzimy. Musiałam wskoczyć w czapkę, bo już czuję moje zatoki. I wiecie co? Nie da się gadać z wami na dworzu ze względu na brak rękawiczek super duper mądrej Orci, więc wybaczcie. A do usłyszenia w samochodzie. Ja sobie gadałam od 10 minut i nie miałam niewłączony aparat.
Nie miałeś włączonej kamery?
No.
Czyli to, co teraz gadałaś, to było w ogóle?
No.
Ale ty jesteś głąb.
No. <laughs> Gadałam 10 minut do niewłączonego aparatu. Powiem wam, że moja inteligencja czasami jest zaskakująca, przytłaczająca i porażająca. A, dobrze, o czym mówiłam? Mówiłam o tym, że postanowiliśmy i podjęliśmy bardzo poważną decyzję, że zostajemy tę noc jeszcze tutaj. Jest przyjemnie, jest napalone, jest nagrzane. Muszę posprzątać tylko po obiedzie kuchnię. I no, nirwana wręcz. Relaks w czystej postaci. I mówiłam o tym też, że ta forma relaksu dla nas jest bardzo przyjemna, że jest, nie wiem, czy nie wyższą formą relaksu niż wyjazdy, wiecie, na agroturystyki, do hoteli i tak dalej. Oczywiście uwielbiamy wyjeżdżać, uwielbiamy poznawać nowe miejsca, nowe smaki, poznawać kulturę regionalną, więc jak najbardziej tak, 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 tak. W tym roku również chciałabym jeździć, jeżeli pandemia, finanse przede wszystkim, nie, przede wszystkim pandemia, później finanse pozwolą, zwiedzać jakieś mniejsze miejscowości, które będą godne uwagi, polecać je Wam. Ale lubimy też siedzieć tutaj. Czujemy się swojsko na własnym miejscu, na dobrym miejscu i to chyba jest mały nasz raj na ziemi. Dobra, będę robiła pierwszy raz białe grzane wino, którego nigdy nie robiłam. Kiedyś próbowaliśmy, to znaczy ja próbowałam, a Kuby wylałam na jego siedzenie w samochodzie.
Historia tego jest taka, że jak byliśmy wtedy w Sopocie, wzięliśmy dwa grzane białe wina na wynos. No i wiadomo, Kuba był samochodem, więc nie może pić. Ale stwierdziliśmy, że damy radę dowieźć do hotelu. A zresztą obejrzyjcie nasze vlogi z Sopotu, to będziecie znać tą historię. Nie będę jej opowiadała jeszcze raz, nie ma sensu. Kto nie oglądał, to bardzo proszę. Tu są gdzieś, o tu, vlogi z Sopotu. Koniecznie oglądajcie, a ja idę posprzątać kuchnię, spróbować zrobić białe grzane wino. Czy wyjdzie, czy nie, nie wiem. Spróbuję nakręcić. Nie wiem, poproszę może o recenzję mojego męża. Jeżeli się zgodzi, to zrecenzuję Wam moje poczynania alkoholo-kulinarne. Tadam! Zrobione. Czy będzie smaczne? Zaraz się przekonamy. Pierwsze moje białe grzane. Dużo, dużo goździka. Cynamon, wino, słuchajcie, półwytrawne tak naprawdę, ale mi to nie przeszkadza, ponieważ pomarańczka daje posmak słodkości. Chyba nie przeszkadza, zaraz zobaczymy. Dzień dobry. Nie wiem, czy ja Wam mówiłam, na pewno mówiłam na tym materiale, który mi się skasował, ale ostatnio zaczęłam z Kubą namiętnie oglądać Rancho. Ja wiem, że to nie jest kino wysokich lotów, że to nie jest nic super ambitnego, nic wartościowego, ale czysta rozrywka w takiej bardzo łatwo przystępnej formie. O, cały czas byłam na nie, podchodziłam z patykiem do tego, ale już jak włączyliśmy, bo pojawiło się na Netflixie, tak leci, gdzieś tam gra w międzyczasie, jak my się ogarniamy w kuchni, czy coś tam na komputerze robimy. Jest to przyjemny zamulacz mózgu. Dobrze, a teraz spróbuję, słuchajcie, mojego białego grzanego wina. Trochę się boję tego eksperymentu. Uwaga, uwaga.
Pojawia się klimat, nastrój, ja to nagle drzwi pukali, to mi się przypomniało, że
Uuu. Dobra. Nawet dobre, bardzo dobre bym powiedziała. Cukru nie trzeba. Faktycznie jest słodkie. Nie wiem, czy nie dodać troszkę więcej cynamonu? Nie wiem, ale to jest dla Kuby. Ja dzisiaj herbatkę tylko tak popróbowałam. Więc mój mąż niech decyduje i określi, czy potrzebuje więcej przypraw, czy też nie. A dajcie znać, czy to jest ten czas, w którym sięgacie po herbaty zimowe, grzane wino, grzane piwo. Jakie są wasze przepisy, czy lubicie robić, czy lubicie pić. Ja na przykład powiem wam, że lubię nawet grzańca, grzane białe wino bezalkoholowe. Jest naprawdę smaczne i daje taką nostalgię we mnie z takimi fajnymi zimowymi wspomnieniami. No dobrze. Idę dać spróbować Kubie i później wam powiem, czy mu smakowało.
A kuku, mi się nie wyjechały. No, stwierdziliśmy, że ze względu na to, że jutro będzie minus 19 stopni o 7 rano w tej miejscowości, w której jesteśmy, to musimy tego doświadczyć. <clears throat> W związku z tym zostaliśmy, przenocujemy jeszcze. Zawsze to troszkę czasu więcej dla siebie, w warunkach, które nam najbardziej odpowiadają. Odpaliłabym Wam live'a, nam live'a, ale nie wzięłam statywu, więc niestety. <clears throat> Słuchajcie, coś mi tutaj w tych ustawieniach kamery jest nie tak. Jakąś taką dziwnie wygładzoną twarz mam, jak nie ja. Moment. Wyłączam się, idę pogrzebać w ustawieniach <laughs> i zobaczymy, co tu się wydarzy zaraz. Od razu lepiej, mniej wygładzona Orcia. O, jest, wybaczcie, coś się zadziało. Co ja chciałam powiedzieć? Na stories dzisiaj rozmawiałam z Wami na Instagramie, z Wami, ja do Was mówiłam, to więc to taki bardziej monolog, o depresji, na którą choruję na pewno od 5 lat, jak nie więcej. 5 lat temu zostałam pierwszy raz zdiagnozowana. Miałam epizod depresyjny umiarkowany. Teraz też go przechodzę, z tym, że jestem już pod opieką lekarza, specjalisty i od pewnego czasu na lekach. Zatem, tak jak widzicie, nawet jeżeli robię wino grzane, to powącham je bardziej niż spróbuję i oddaję, bo nie mogę ze względu na leczenie. I to chyba jest ten moment, w którym ja zaczynam się czuć naprawdę fajnie i dobrze. Jest to bardzo niekomfortowe w tej chwili dla mnie, że o tym mówię, o tym opowiadam, aczkolwiek <clears throat> mam 100% świadomości i wiedzy, że zwierzając się Wam, mówiąc o tym, co mnie boli, co mi dolega, co mi jest, gdzie mi kamyk w duszy leży, bardzo często pomagam i Wam, ponieważ budujecie jakąś świadomość siebie również i na moich doświadczeniach. Zatem mówię wprost, tak, miałam, inaczej, tak, mam epizod depresyjny. Epizod depresyjny umiarkowany, tak to się nazywa, to nie jest głębokie, ale jednak jest. Jestem na lekach, mam się w tej chwili dobrze, już naprawdę bardzo dobrze, jestem spionizowana. Tak jak widzieliście, te nawet moje vlogi, filmy z tygodnia były takie bardzo pourywane i bardzo chaotyczne, bo potrzebowałam czasu dla siebie, czasu skupienia, takiego wyłączenia się.
I potrzebowałam pobyć sama ze sobą, przejść to jakoś gładko. No ale mówiąc wprost, były takie wieczory, że siedziałam i ryczałam w głos z różnych powodów, naprawdę czasami błahych i wiedziałam, że to nie jest prawdziwy powód, z którego jest mi tak bardzo źle, tylko jest mi tak bardzo źle, dlatego że mam epizod depresyjny. No. A jak nam dusza zachoruje, to trzeba iść do specjalisty. Wielokrotnie Wam to mówiłam i sama do specjalisty się udałam. No. Takich efektów możemy się spodziewać prawdopodobnie jeszcze tak za 2-3 tygodnie, ale już w tej chwili jestem w miarę spionizowana. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, gdy wrócę do domu, do Warszawy. Tam może być różnie, bo wiadomo, czynniki zewnętrzne i bodźce, które są tam, są dosyć trudne emocjonalnie, ale myślę, że jestem już na tyle spionizowana i gotowa je udźwignąć, że sobie z tym doskonale poradzę. Dzisiejszy dzień był dniem bardzo przyjemnym, takim naprawdę chyba pierwszym dniem od bardzo dawna, gdzie cały dzień chodziłam uśmiechnięta, zadowolona, sztilowana, zrelaksowana i taka pełna pogody ducha i nadziei w to, że będzie ok. Myślę, że jutro taki dzień będzie sam jak ten. Dobrze, miśki, ja słuchajcie, chyba już dzisiaj kończę. Idę spać. Dobra, nie idę spać. Idę oglądać Rancho. Nie śpieszy nam się dzisiaj z Kubą. Będziemy oglądać, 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 aż nie padniemy. Lubię takie wieczory. W łóżku, przy mężu, z głupim serialem. To co? Do zobaczenia? Do następnego dnia? Odcinka? Nie gwarantuję, że będzie jutro, bo nie gwarantuję, nie wiem, jak się jutro potoczy. Prawdopodobnie nie będę miała czasu nagrywać. Będę musiała wrócić i się zacznie konfrontacja z rzeczywistością i obowiązkami codziennymi. Ale będzie okej. Cześć! A dupa tam, jeszcze nie cześć. Zapomniałam. Dziękuję, że byliście ze mną. Jak dotrwaliście do końca, zostawcie serduszko w komentarzu. A jeżeli jesteście nowi na kanale, to zachęcam do subskrypcji. I teraz cześć. Pa!